Cześć wszystkim! Powoli zbliża się piękny słoneczny maj, a z majem 5 maj. A 5 ruszamy na pieszą pielgrzymkę do Smolic. Czy chcesz ruszyć z nami? Załóż buty czynu i chodź! Podczas drogi będzie czas na odpoczynek, ale też dla nowicjuszy będzie okazja, aby przyjąć chrzest, chrzest pielgrzyma.
Zapisy na pielgrzymkę zaczniemy od 7:30.
Wyruszymy o 8 spod kościoła świętej Elżbiety w Jutrosinie.
Spokojnym spacerkiem udamy się m.in. przez zalew na mszę o godzinie 10:30.
Mamy do przebycia 6 km.
W zeszłym roku było nas prawie 100, więc myślę, że pobijemy ten rekord.
No, a po mszy wspólna integracja i poczęstunek.
Myślę, że będziemy się super bawić.
Zapraszamy!
Zapraszamy! Dotarliśmy. 6 km, półtorej godziny drogi. A ty? Czy już zdecydowałeś się podjąć to wyzwanie i ruszyć razem z nami? Czekamy!
Natalia Skako i...
No i musimy powtórzyć.
Więc przyjmij go! <laughs>